Dzień dobry, witam serdecznie, Krystian z tej strony. Dzisiaj zabieram Was na kolejną wycieczkę. Lubicie porażki? Nikt nie lubi, ja też nie. Dlatego dzisiaj sobie o nich porozmawiamy. No więc pogadamy sobie troszeczkę o tych porażkach. E, czy w ogóle mm, jest to coś, czego można uniknąć? Moi drodzy, najważniejszą rzeczą, e, jeśli chodzi o porażki, to jest konieczność i potrzeba ich zaakceptowania i zrozumienia, jak one e, są niezbędne w naszym życiu i co możemy z tych porażek wyciągnąć. Moi drodzy, nikt nie lubi porażek i to chyba się ze mną zgodzicie w stu procentach. Ja też ich nie lubię, ale jako, jako szachista, jako osoba, która mierzy się z porażkami regularnie i to nie tylko na polu szachowym, ale też w działalności gospodarczej, jestem świadomy tego, że porażkom nie możemy się za bardzo sprzeciwić, nie możemy ich uniknąć, ponieważ jest to element naszego życia. No i zatrzymałem się w tej chwili nad jeziorem Brdowskim. Za bardzo nic nie widać, bo jest taka dosyć spora mgła, ale jak widzicie, no, stoję praktycznie niemalże, niemalże nad samym jeziorkiem. I to jest, myślę, dobre miejsce, żeby sobie chwilkę pomyśleć. No, tutaj nad tym jeziorkiem znalazłem takie miejsce, żeby sobie usiąść pod dachem. Tutaj jest sześć stoliczków z takimi miejscami do siedzenia. Zobaczcie, naprawdę bardzo fajne miejsce. Tam po mojej lewej stronie jest jezioro. Więc pogadajmy sobie w tej chwili o tych porażkach. Jeśli chodzi o mnie, to ja kwestię porażek rozwiązałem w ten sposób, że zacząłem je po, po prostu akceptować jako część mojego życia. Nauczyłem się tego podczas turniejów szachowych, ponieważ zawsze podczas każdych zawodów no zawsze jest ktoś lepszy. Nie ma takiej sytuacji, że będziecie wygrywać wszystko i, i po prostu e, będziecie zawsze najlepsi. No nie, bo nawet jeżeli jeden turniej wygracie, e, no to się w drugim turnieju okaże, że ktoś jest lepszy od Was. Ogólnie to w życiu bardzo dużo porażek przeżyłem, począwszy od sportowych, skończywszy na jakichś inwestycyjnych, kiedy coś mi w życiu nie poszło i straciłem jakieś tam pieniądze mniejsze lub większe. Więc no, miałem okazję się z tymi porażkami, że tak powiem, polubić, ale z każdej porażki staram się wyciągać jakieś wnioski.
Na przykład, jeżeli przegrywam, no to już nie obwiniam przeciwnika, nie obwiniam świata o to, że przegrałem, tylko po prostu szukam przyczyny, dlaczego ja przegrałem, jakie błędy popełniłem, co zrobiłem nie tak. No i staram się w miarę możliwości unikać tych e, porażek w kolejnych grach. A czego jeszcze uczy mnie porażka? Przede wszystkim uczy mnie pokory i szacunku do mojego przeciwnika, do mojego oponenta. Bo myślę, że pokora w życiu jest niesamowicie ważna i ona nas tak odpowiednio ustawia do pionu, kiedy w pewnym momencie wydaje nam się, że jesteśmy zbyt pewni siebie, zbyt pewni tego wszystkiego, co robimy i wydaje nam się, że jesteśmy nieomylni. I wtedy właśnie z pomocą przychodzi właśnie ten moment porażki i ta refleksja, która nam się pojawia. No i dobrze, pogadaliśmy troszeczkę, zmarzłem, mimo że na dworze sześć stopni, no ale jedziemy dalej. No i ostatecznie udało mi się tutaj zlądować do miejscowości Warta, do miejscówki, gdzie będę spał dzisiaj, ponieważ turniej się skończy około drugiej albo trzeciej w nocy, więc potrzebuję więcej czasu. Tymczasem dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. Nie był on za długi, ale mam nadzieję, że w miarę ciekawy i zapraszam do kolejnych odcinków i subskrybowania, lajkowania, co tam sobie wymyślicie. Pozdrawiam, cześć.